Witam serdecznie. Dzisiaj ekipa Fans of Classic Cars zawitała na zachodni Londyn do Jacka, który pokaże nam swojego Poloneza Caro. Zapraszam do oglądania.
Poloneza kupiłem w dwa tysiące osiemnastym. Otworzyłem przeglądarkę tam ze sprzedażą samochodów. Pierwsze co to właśnie Polonez wpadł w oko. Zadzwoniłem, pojechałem, pooglądałem, zakochałem się od razu. No. Dlatego Polonez. W tej chwili ma pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów przejechane od nowości, czyli od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jest to Polonez Caro, tak zwane wąskie Caro. Pierwszy wypust, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, dokładnie data pierwszej rejestracji to jest ósmy październik. Silnik jeden pięć, wersja G L E, silnik wzmacniany, osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Ciekawostką w tym samochodzie jest to, że w numerze W I N są dwa zera. Rozkodowując numer W I N, wyszło na to, że samochód wyjechał z fabryki bez silnika i, i osprzętu tam skrzyni i po prostu w późniejszym czasie dostał silnik, skrzynię. Takie wtedy były czasy, że prawdopodobnie albo nie było na stanie jeszcze i czekali, a była możliwość zakupu samej skorupy bez, bez osprzętu i tak się to stało, że gdzieś to tam może w innym zakładzie, gdzieś w Nysie lub w Grójcu było montowane. Świadczy o tym również krzywo nabite litery A B F. Nie jest to jakaś tam jedna ciągłość, tylko nabijane w późniejszym czasie. Czy to jest stuprocentowa informacja? Nie wiem, trudno to, to określić. Na forum i, i gdzieś tam w literaturze przeczytałem, że no tak też robili w tamtych czasach. Spotkałem się z wersją kryzysową na kwadratowych lampach w Borewiczach z oznaczeniem C. W winie A A to było takie made home, zrób to w domu, <laughs> jeżeli umiesz. No, takie były wtedy czasy. Samochód kupiłem w bardzo dobrym stanie od pasjonata starszych samochodów. Tym samochodem, no tak jak to przeważnie w ogłoszeniach piszą, jeździł starszy pan, ale tu jest to prawdą. Posiadam tutaj tak zwaną książkę serwisową robioną u siebie w domu, czyli wpisywany Kilometraż, co było wymieniane, gdzie, jaka cena, kiedy. Ten pan, pierwszy właściciel prowadził właśnie sobie taki zeszyt i ja go nabyłem od niego. Właśnie w takim stanie jak jest. Było parę szczegółów dopracowywanych, ale no mechanicznie i, i ogólnie wizualnie samochód był w bardzo dobrym stanie. W zeszłym roku udało się tutaj pozwiedzać trochę Anglię. Byłem na, na dwóch zlotach organizowanych przez grupę pasjonatów F S O, czyli Janusze, pozdrawiam. Ten Polonez przejechał tysiąc pięćset kilometrów. Jedyną usterką taką to przepalony kabel od świec, gdzieś tam nie łączył, ale z pomocą innych po prostu udało się usterkę usunąć i samochód jechał dalej. Wprowadzany tutaj był z myślą tą, że ma być to samochód weekendowy. Gdzieś wyjazd niedaleki, bo, bo sam się zastanawiałem, czy on gdzieś dalej może zajechać. Służy na co dzień na dojazdy do sklepu, do znajomych, czy, czy po prostu tak, żeby przewietrzyć tylko samochód. Sprowadzony tutaj był w stanie oryginalnym. Wprowadziłem tam lekkie poprawy wizualne w komorze silnika. Gdzieś tam naszło mnie na, na to, żeby jakoś rozjaśnić ten silnik, bo wiadomo, że w tych samochodach czy filtr, czy obudowa filtra powietrza, czy, czy inne elementy po takim czasie po prostu przestają świecić. Jak się jeździ? Wyśmienicie. No. Ja nie, ja nie jestem jakimś koneserem szybkiej jazdy. Wychodzę z założenia, że czym wolniej jedziesz, tym więcej ludzi może zobaczyć twój samochód. <laughs> Dlatego nie przeszkadza mi to, że zostaję wyprzedzany przez inne samochody, aczkolwiek gdzieś na autostradzie spokojnie tam sto dziesięć, sto dwadzieścia to, to tym samochodem można, można jeździć. Po mieście wiadomo, wszystko zgodnie z przepisami. Przemieszczając się tutaj po Londynie, można y, zauważyć, ilu tu jest naszych rodaków. Po prostu widząc samochód, w dziewięćdziesięciu procentach Polacy się oglądają, kciuk do góry, pomachają, zatrąbią z innego samochodu. Zdarzają się również tutaj y, Anglicy, którzy podchodzą, y, starsi Anglicy, którzy pamiętają wyroby F S O tutaj importowane do, do Anglii, także jest to bardzo miłe. Nie ma żadnego problemu, jeżeli tam zgaśnie gdzieś na światłach czy coś, wyrozumiali są ludzie, wiedzą, że to samochód, który, kurczę, już dawno powinien być na żyletkach, a, a jeżeli jeździ, to ktoś o niego dba i w ten sposób to wygląda, że z wielką serdecznością można się tutaj spotkać.
Bardzo dziękuję chłopaki za odwiedziny, za zaproszenie do waszego programu. E, również chciałem podziękować e, mojemu sponsorowi, powiedzmy, e, który zawsze się dołoży do, do, do wyjazdów. To mój szef. Pozdrawiam wszystkich fanów e, starszych samochodów polskiej motoryzacji. Trzymajcie się.